Bieganie od jakiegoś czasu jest bardzo popularną rzeczą, bardzo się cieszę, jest to ogromna rzecz, która, myślę, raduje wszystkich ludzi, którzy interesują się, czy zajmują się, czy też myślą o zdrowym życiu. Ruch, ruch, aktywność. Natomiast ten ruch i aktywność kojarzy nam się też bardzo często z wysiłkiem i z pewnym niekomfortem. Bardzo nie lubimy przełamywać sfery własnego komfortu i wychodzić gdzieś daleko poza. Kojarzy nam się sport z rywalizacją, kojarzy nam się sport właśnie ze stawaniem w kolejnym wyścigu, przynajmniej części z nas, bo ci, którzy uprawiają go aktywnie, mają z tego ogromną frajdę i satysfakcję.
Warto biegać dla swojego samopoczucia. Jest to jedna z najprostszych form aktywności fizycznej, która jest osiągalna niemalże dla każdego. I co najważniejsze, bieganie po prostu zmienia życie w każdym aspekcie naszego funkcjonowania. Czy to jeśli chodzi o samopoczucie, czy jeśli chodzi o rozwój osobisty. Nie znam osób, które by powiedziały, że bieganie spowodowało jakiekolwiek ujemne konsekwencje, jeśli chodzi o zdrowie, czy też samopoczucie. Dlaczego warto biegać? No myślę, że przede wszystkim warto zauważyć to, co się dzieje na ulicach i zapytać ludzi, dlaczego biegają. No przede wszystkim jest to coś, co sprawia nam bardzo dużo radości i zmienia życie, na lepsze oczywiście. Na samym początku dobrze jest jednak korzystać z porad specjalistów, czy też edukować się poprzez książki, których jest bardzo dużo w tym momencie na rynku. No, chociażby po to, żeby uniknąć tych podstawowych błędów stosowanych przez początkujących biegaczy, które są nagminnie popełniane. No i później ludzie dochodzą do wniosku, że nie, no, bieganie nie jest dla mnie, a okazuje się, że bieganie jest dla każdego pod warunkiem, że robimy to świadomie i w zgodzie ze sobą. Slow jogging jest znakomitą alternatywą do tego, co w tym momencie mamy na rynku, dlatego że w tym momencie promujemy bieganie i rywalizację. Slow jogging jest alternatywą, która jest dla każdego, to znaczy, że slow jogging może uprawiać każdy niemal w każdym wieku, niemalże niezależnie od stanu zdrowia. Jest to alternatywa dla rywalizacji, która przede wszystkim ma doprowadzić nas do bardzo dobrego samopoczucia i dobrego czucia się z samym sobą.
Ruszamy się wolno, delikatnie, jednocześnie poruszając całym naszym ciałem, poruszając wszystkimi mięśniami i powodując, że one właściwie ożywiają. Dzięki temu, że poruszamy się bardzo wolno, bo slow jogging polega na bardzo wolnym poruszaniu się. To tempo początkowo jest porównywane z tempem chodzenia. Jest to około 3 km na godzinę. W tym jest wielka mądrość. Mądrość, która wynika z naszego ciała i w działaniu w zgodności z naszym ciałem, czyli w harmonizowaniu tego ruchu z naszym oddechem i z pracą naszego ciała. Później w miarę rozwijania i w miarę de facto ćwiczenia to tempo możemy zwiększać. Powiększa się w naturalny sposób odporność naszego organizmu i wydolność aerobowa naszego organizmu, a w związku z tym bardzo często ludzie, którzy trenują slow jogging, zaczynają być zawodowymi, rasowymi biegaczami.
हमारे Wydawałoby się, że ruch szybki jest niezbędny, by osiągnąć korzyści ze sportu, natomiast ja uważam, że jest to wręcz przeciwnie, związane z dużym ryzykiem i wiąże się z dużym obciążeniem naszego organizmu, więc ja zalecam ruch, który jest możliwy dla każdego. Bardzo ważne jest pamiętać o ruchu podskakującym. Pamiętać, jak funkcjonują nasze nogi i gdzie lądujemy przy podskakiwaniu. Nasze stopy są wyposażone w funkcje troszeczkę zbliżone do funkcji sprężyn. Nie możemy lądować na pięcie, tylko na tej najszerszej, najbardziej wyposażonej w poduszeczkę części naszej stopy, czyli właśnie śródstopie.
Po roku ćwiczenia slow joggingu stajemy się młodsi. Że ludzie, którzy mają 60 lat, budzą się po roku ćwiczenia regularnego 3 razy w tygodniu, po godzinie, jako 40-latkowie. Ich ciało odzyskuje moc, ich mięśnie odzyskują moc, szczególnie mięśnie te, których nie używamy. Żyjąc w mieście, przestajemy używać niektórych mięśni. Pośladkowego, czworogłowego, głównych motoryków naszego ruchu. Przestajemy używać. Dzięki slow joggingowi używamy ich bardzo aktywnie, w bardzo minimalny sposób, w sposób zen, delikatnie. Mało tego, dzięki temu ruchowi i dzięki takiej regularnej pracy również podwaja swoją pracę hipokamp, czyli i ośrodek odpowiedzialny za nasz układ nerwowy. Zwiększamy aktywność połączeń nerwowych, a dzięki temu unikamy utraty pamięci, zwiększamy swoją koncentrację, zwiększamy swoją żywotność. Chce nam się bardziej żyć i jesteśmy bardziej aktywni.